Także widzieliście, jak to wygląda wczoraj wieczorem, gdzie stoję, ale teraz za dnia możecie zobaczyć na ulicy, ale cicho, spokojnie, wszystko odjechało. Ja jadę w pierwsze miejsce, znalazłem punkt, gdzie mogę się zatrzymać, tak jak tu mniej więcej, żeby przyczłapać się ze 300 metrów do Conforamy i zapytać się, czy to jest tu. Bo mam dwa miejsca podane. Na CMR-kach jest inne miejsce rozładunku podane i mam inne miejsce rozładunku podane przez firmę. A że te miejsca od siebie są oddalone o kilometr, może półtorej, to już nie będę darł kotów i pojadę w pierwsze podane przez firmę. Jak to nie będzie tam, podane w drugie, bo jeden jest sklep, drugi jest magazyn. I ciężko mi powiedzieć, gdzie to będzie rozładowywane. Jeżeli chodzi o sklep, bardzo trudny dojazd gdzieś tam na zaplecze, żeby podjechać. Znalazłem jeden punkt, gdzie ewentualnie ciężarówki mogą wjeżdżać. Po czym to rozpoznałem? Po tym, że są <laughs> rozwalone krawężniki na skręcie. Masakrycznie są rozwalone. Ale nie mam pewności, bo nie widzę tam nigdzie miejsca do rozładunku takiego, że jest jakiś, nie wiem, są jakieś drzwi, ewentualnie rampa. Dlatego taka Conforama jest trochę takim znakiem wielkim zapytania. Także jedziemy. Dobra, pozwólcie, że ustawimy tak jak teraz. Sorry, przeszkadza słupek, ale myślę, że tak będzie najlepiej. Chyba że trochę oddalimy to. O, i teraz będziecie widzieli dużo, dużo lepiej, bo będziecie widzieli i lusterko, i trochę drogi, prawda? Dobra. Śmigamy. Oczywiście tacho zaczęte. I teraz tak, musimy się wrócić. Ale żeby się wrócić, to trzeba tak. Tu teoretycznie można by było zawinąć, ale byśmy namieszali. Także rondo jest przed nami, ja wczoraj sprawdziłem. Zawiniemy i pojedziemy w odpowiednią stronę. Oczywiście pijemy kawkę.
I zjedź piątym zjazdem.
Plusem tego jest, że się wyspałem, bo wczoraj miałem bardzo zły dzień, jeżeli chodzi o samopoczucie. Takie... Dobra. Także tutaj zawijamy.
A wszędzie tam są, powiem wam, zakazy na 7,5 tony, ale nie dotyczy wjazdów docelowych, takich rozładunków, załadunków. O, teraz tutaj w prawicę, czyli będziemy mijać to miejsce, gdzie staliśmy na nockę. Zobaczcie, jakie autko jedzie. Masakra. O, i tutaj po lewej stronie staliśmy, gdzie stoi ten Citroen. Nie wiem, czy to dobrze widać, czy to dobry pomysł jest, jak tak zrobiłem. Może będę jednak z ręki nagrywał. Więcej się nagra po prostu z ręki. O. O, właśnie. A zimno jest, to dmucha, bo tak naprawdę jest fajnie, ale jest 9 stopni tylko na plusie.
Po 400 metrach przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, kierunek W, następnie miejsce docelowe znajduje się po lewej stronie.
O, muszę zrzucić kartę, ten, jak to się nazywa? Dane z karty i naładować akumulator, bo to już jest. Dobra, i teraz zobaczcie, jak to wszystko... Oj, cholera, no i kawa. Ja pierdzielę. Wylewa się. Dobra. Danger, bo dzieci. Stoi tutaj ludek, który przeprowadza...
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem, następnie miejsce docelowe znajduje się po lewej stronie.
O, widzicie, dzieci. To jest coś takiego jak u nas. Idzie tutaj cała banda. Widzicie, tutaj też. No i teraz tak, mamy konforamę. Spójrzcie. Mamy konforamę, ale my teraz musimy pojechać tak, prosto. I ja tutaj nie widzę w ogóle, wiecie, miejsca, gdzie ja mógłbym w tej konforamie zrzucić, gdzie bym mógłby wjechać. Spójrzcie, tu są tylko były na filmie, na Street View, krawężniki zniszczone, a są jeszcze, widzicie? Czyli tak jakby tutaj wjeżdżały auta, ale... O, tutaj były... Tylko że tam nie ma nigdzie miejsca, skąd oni to ściągają. Dlatego ja muszę pojechać dalej, na rondzie zawrócić i stanąć po lewej stronie tutaj.
Po 100 metrach miejsce docelowe znajduje się po lewej stronie.
Jest miejsce, widzicie? Bo wygooglowałem sobie, że jest coś takiego. Chodzi mi o miejsce. Chodzi o to, tutaj pod ten krawężnik muszę podjechać i stanąć tu, gdzie ta dziewczynka idzie.
Miejsce docelowe, Bulwardu Turquoise, znajduje się po lewej stronie.
O. Tu. No jak tutaj stanę, to pójdę z buta, z dokumentami do Konforamy i się zapytam, jeżeli to nie tutaj, to pojadę w to drugie miejsce. No tak bywa nieraz.
Zobaczcie. Gdybym wczoraj nie był zmęczony, to poszedłbym do tutaj połazić po tym miasteczku, bo naprawdę jest ładne, tak jak widziałem. O. Także teraz zawijamy. I widzicie, tu wszędzie, tu nawet gdzie ja, droga, z której wyjechałem, patrzcie, tutaj 7,5 tony, widzicie? Nie dotyczy docelowych wjazdów gospodarczych. I nawet tutaj z tego miejsca, co wyjechałem, jest to samo napisane, spójrzcie. 7,5 tony nie dotyczy wjazdów gospodarczych. Teraz tak, ja będę musiał wziąć kawę w rękę, ale mam tak, jedną ręką kierownicę, druga ręka kamera i kawę. Kawa teraz jest ważniejsza, bo się wyleje. Muszę zatrzymać się tutaj. Dobra, stanęliśmy i dyrdamy do Konforamy z papierami. To było jedyne miejsce, gdzie można stanąć i no, żeby zweryfikować adres tak naprawdę. <laughs> Powiem wam tak, najfajniej jest, że jak wszystko idzie z płatka, prawda? Jak wszystko idzie z płatka. Ale nie zawsze idzie z płatka, jak to w życiu. Z tym, że takie sytuacje dla mnie są takie ekscytujące. O, może to będzie dobra nazwa, nazwanie tych sytuacji, dlatego że nie idzie wszystko jak z płatka, a nie jest tragiczne. Nie jest tragiczne, tylko jest takie, że coś się wydarzyło, prawda? Że coś się dzieje. Można tu swoją... Nie jest się tylko takim robotem bezmyślnym, że dobra, ale wieje. Że punkt A, jedziemy do punktu A. Tam już na Roberta czekają, zrzucają i tak naprawdę jesteśmy tylko takimi małpkami, które wszystko robią i nie wymaga się od nas myślenia. A w momencie, kiedy trzeba trochę pomyśleć, pokombinować. O, widzicie tutaj te krawężniki rozwalone? To widziałem właśnie na Google'ach, czyli prawdopodobnie no, na takim rogu, jak się są rozwalone, to prawdopodobnie dlatego, że ktoś tutaj skręcał. A jak trzeba pomyśleć, pokombinować, aczkolwiek chyba słowo kombinowanie ma tylko odpowiednik w polskim języku, tak ostatnio słyszałem. <laughs> Ciekawostka, prawda? I wtedy jest fajnie, jak można samemu coś wykoncypować a nie jest się tylko takim kierowcą, który służy, jego rolą jest tylko kierować. Fajnie jest właśnie, jak można Samemu coś obłatwić. Dobra, idziemy. Widzicie, tu nie ma wjazdu. No tu jest taka malutka uliczka. Nie ma wjazdu i zobaczymy, co oni mi powiedzą. Serwis. Tutaj to jest zamknięte. Od 10 otwarte. Ja miałem rozładunek na 9. To już mi się tu coś nie klei. No zobaczymy, czy ktoś tu w ogóle jest. Bo jeżeli tu nikogo nie ma, to ja po prostu pojadę na drugie miejsce i tyle. Najwyżej się tu wróci człowiek. Ja tu nikogo nie widzę. Puściutko. A ten adres był podany przez firmę. No i dupa blada. Widzicie? Tu nic nie ma. No idź. Idziemy myśleć dalej. Jeszcze przejdę z drugiej strony. Tutaj. Zerknąć, jak to wygląda. Ale ja mam brzuch wielki. Teraz zobaczyłem to jeszcze, wiecie co? <laughs> W szybie, która była z boku tej firmy. Ja pierdzielę, coś z tym trzeba zrobić. Nie można tego jakoś tak po prostu jak rzeźbę. Dłutkiem myk, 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 myk i wyrzeźbić? Chyba się nie da, nie? No właśnie. Najgorsze jest to, że za mnie nikt tego nie zrobi. Teraz tak. Tutaj jest jakiś... Ale tak, rampa jest. Czyli jest rampa. Tutaj. Ale ja wiem, czy tutaj ktoś przyjeżdża w ogóle? O, widzicie? Tu teoretycznie wjechać by można było. Tylko że tu nikogo nie ma. Ja pitole. Dobra, czyli tak, tu wiemy na pewno, że jest rampa. Jaka by nie była, ale jest. Wjazd to jest tutaj makabryczny, bo jeszcze jak tu by się ustawiły osobówki, to trzeba by było wyjechać tu, tu i z kosem wjeżdżać. Na szczęście jest szeroka brama. Ale nic, wysłałem adres do dyspozytorki, ten adres z CMR-ki, no i będzie myślała. Nie wiem, spedycja jest od godziny chyba 9 dopiero czynna, także może być sytuacja taka, że no ja wiem, że będę musiał jechać po ten adres z dokumentów i tam zobaczymy dopiero, jak to wszystko wygląda. A tutaj macie z przodu katedra Notre Dame, właśnie w tej miejscowości, w której jestem. Fajnie to wszystko wygląda, te strzeliste takie kopuły, super.
Dobra, idę do auta, bo nie ma sensu, żebym się tu szwendał. Jest trochę chłodno, ale chociaż kroki zrobiłem. Kurde, martwi mnie ten mój brzuch, powiem wam. Bardziej mnie martwi niż ta dostawa dzisiejsza. Jak to mówią, każdy ptaszek ma swój daszek, ale to już nie jest daszek, tylko to jest po prostu jakaś kopuła. Ojej, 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 ojej. Człowiek doprowadził do stanu takiego, że już nad tym poważnie, poważnie myśli. Tylko z tego myślenia nic nie wychodzi, to trzeba się wziąć za siebie. O, i tutaj sobie stoimy i czekamy. Okej, <clears throat> informacja taka, że drugie miejsce z CMR-ki jest dobre. Także jedziemy na drugie miejsce, ale znowuż muszę się obrócić, powiem wam. O, tutaj wolniuteńko, wolniuteńko. O, wyprzedzi mnie, czy będzie mnie puszczał? Puszcza mnie, dobra. Powiem wam, taki samochód to bydle wielkie, <laughs> ale takie krawężniczki, jakieś takie nierówności, to tak wybiera, źle, źle wybiera, że szok. Dobra, musimy pojechać tak, na rondo, zawrócić i z powrotem, jak to Niemcy mówią, zurück,
Po 100 metrach trzymaj się lewej strony, następnie objedź rondo i zjedź piątym zjazdem.
a Rosjanie nazad. Jedziemy, objeżdżamy rondo i jedziemy na magazyn.
Trzymaj się lewej strony, następnie objedź rondo i zjedź piątym zjazdem.
Tam też jest, widziałem, nawigacja puszcza mnie w jakąś taką dróżkę, nie wiem, w którą się nie da skręcić.
Objedź rondo i zjedź piątym zjazdem, kierunek Mile.
Ale puszcza mnie dlatego, że tam jest zakaz powyżej 7,5 tony, no ale tak jak tutaj widzicie, też samochód pojechał, ale jest znak, że nie dotyczy wjazdów takich jakby gospodarczych. O, także z powrotem wjedziemy tam na wprost. Tutaj. No i śmigamy. Mamy dosłownie kilometr 800 z tego miejsca. Stąd widziałem, wyjeżdżała ciężarówka przed chwilą, ale to widocznie tam Lidl jest.
Po 300 metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem, Route de Château-Thierry.
To możliwe, że to była dostawa do Lidla. No my musimy jechać. No tak wygląda transport. Tak wygląda transport, moi drodzy, tutaj staliśmy. Tak wygląda transport, ale tak się poznaje też, że tak powiem, infrastrukturę danego miasta.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
Miasteczka, rejonu i głowa trochę myśli. Okej, tutaj w prawicę.
O. To rondo już znacie, bo tutaj zawracaliśmy, teraz tutaj w prawo. Château-Thierry. Przez miasto, do miasta tam się jedzie. O, tutaj wolniutko, wolniutko, bo tu mamy drzewo, żeby nie zahaczyć o gałęzie.
Przejedź przez rondo i zjedź pierwszym zjazdem, Route de Château-Thierry.
Dobra, jedziemy dalej, zobaczymy, jak tutaj to się wszystko sprawuje. Tu będę musiał pojechać w tamtą stronę. A powiem wam, to nie była katedra Notre Dame Soissons, tylko to inna była katedra. Tam katedra Notre Dame to była w innym miasteczku, które mijaliśmy. Ja tam napisałem chyba już wam. Dobra, idziemy. Jak się nazywa ta katedra? Bardzo ładna. Jak wygooglowałem sobie, to tutaj trzeba ją zobaczyć. Koniecznie. Także jak się rozładuję, to pojadę gdzieś blisko. Jak nie będę miał jeszcze rozładunku, to pójdę z buta obejrzeć tą katedrę. 1,5 kilometra będzie. No może trochę więcej. Ale po prostu muszę ją zobaczyć. No chyba że dostanę od razu info o rozładunku no i nie da rady, bo trzeba będzie jechać. Dobra, teraz pokażę wam, gdzie każe mi skręcić nawigacja. Będzie kazała w taką... To mi się coś spadło. W taką uliczkę małą skręcić, że to nie będzie chyba możliwości i będę musiał pojechać parę metrów dalej i tam dopiero wygiąć się, żeby sobie pojechać w kierunku rozładunku.
Po 200 metrach skręć w prawo, Route de Château-Thierry.
Pogoda ładna była, teraz też jest ładna, ale chmury, przyszły chmury, a było tak, że było błękitne niebo. I teraz zobaczcie, tak jak wyjeżdża chyba ten samochód, to tu chyba każe skręcić, tak?
Skręć w prawo.
Jeszcze nie, jeszcze nie. Tak, chyba tutaj. Nie, to dobrze każe skręcić. A nie, tu każe skręcić, zobaczcie. Tu każe skręcić, widzicie? No. Bo widzi tutaj zakaz na 7,5 tony, ale tu jest napisane, że nie dotyczy docelowych wjazdów gospodarczych.
Po 80 metrach skręć w prawo, Avenue de Château-Thierry.
A ona mi kazała jechać tam za tymi budynkami. No i na fioletowo widziała ten kawałek drogi, tak? Bo tabliczki pod spodem już nawigacja nie czyta i tędy by musiał wyjechać. Zobaczcie, no to jest nieprawdopodobne. Tak się nie da. I mówię, urządzenie. I czy to będzie TomTom, czy to będzie Garmin, czy to jeszcze jakaś mega, mega, mega jakaś firma.
Po 200 metrach skręć w prawo, następnie dojechałeś do celu podróży.
To no nie ma co na to patrzeć i ślepo wierzyć, bo można się naprawdę wpasować. Albo zatrzymać się, zatarasować ruch i podrapać się po głowie i płakać. Jak ktoś nie będzie myślał, tylko się ślepo w nawigacji.
Skręć w prawo, następnie dojechałeś do celu podróży.
Mamy konforamę. Dobra, ja tutaj się zatrzymam, wiecie? Bo tu chyba trzeba wjechać, ale tu się zatrzymam. O, właśnie.
Cofnę, bo tu pewnie trzeba będzie wjechać. Tam widzę, cień jest, ale nic nie stoi za mną chyba. Bo tu będę musiał naddać prawdopodobnie. Dlatego sobie już wycofam. Ok. Dobra, tyle starczy, bo później będę musiał naddać, żeby tutaj wjechać. Także co? Zajechaliśmy Conforama magazyn D2. No widzicie, także już tutaj kolega sobie tutaj popakował wszystko. Poustawiał na palety, tego typu rzeczy wiozłem. I teraz wózkiem widłowym po kolei podjeżdża, zabiera, ustawia, podjeżdża, zabiera, ustawia. Ja to mu wszystko pozgarniałem na bok i jak to zrobi, to ustawię. Jak nie będę jeszcze miał załadunku, to pojadę tam, gdzie staliśmy poprzednio i pójdziemy zwiedzić katedrę Świętego Gerwazego. Dobra, rozładowali. Moi drodzy, idę zamknąć teraz wrota. O, a tak wyglądało to. Widzicie, tam jest wjazd. Tam jest wjazd. Tutaj bach, tam do końca. No i stamtąd podjazd pod którymś z ramp. Zamykamy klamota. Dobra. No dobra, dostałem informację, że parking, także jedziemy
Na końcu drogi skręć w prawo, Avenue Raymond Violet, następnie przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
w to miejsce, skąd tu przyjechaliśmy. Tutaj chyba jakieś miejsce kultu religijnego budują, widać po tych łukach charakterystycznych. Nie, muzułmańskiego chyba. Dobra, i jedziemy teraz tam, gdzie staliśmy ostatnio. Zostawię tam samochód i pójdziemy do...
Skręć w prawo, następnie przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem.
Kurde, mam mało baterii. Nie baterii, tylko karty. I pójdziemy, powiem wam, do tej katedry.
Metrach skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem Avenue Jean Monnet.
Kilometr mamy do tej katedry, z tego miejsca, gdzie się rozładowywaliśmy. Znaczy kilometr do miejsca postoju.
Skręć w prawo na rondzie i zjedź pierwszym zjazdem.
Także mam nadzieję, że tutaj... Dobra, tu w prawo na rondzie każe zjechać, czyli tutaj, w tą uliczkę. No to tu wjeżdżamy.
Dobra. No i zaraz pójdziemy na wycieczkę, o ile mnie nie zaskoczy
Po 400 metrach zjazdem.
dyspozytorka informacją, że mam jechać na rozładunek. Kurde, ale zobaczymy. Tak jeździmy trochę po tym miasteczku, jakbyśmy osobówkę mieli albo motocykl. No ale będę musiał chyba kartę przełożyć z drona tutaj, no i tu nagrać, a dzisiaj zrzucę po prostu ten cały materiał z jednej karty.
Przejedź przez rondo i zjedź drugim zjazdem. Następnie dojechałeś do celu podróży.
Gdzie ta? O, a my pojedziemy tutaj, na rondzie zawrócimy, staniemy sobie i pójdziemy tam z buta. A jest kilometr 200 chyba.
Po 200 metrach dojechałeś do celu podróży.
Także no dobrze, dobrze. Następnym razem jak tu przyjadę, to już będę prawie jak w domu, jak na Bałutach. O, tu sobie zawrócimy.
Dojechałeś do celu podróży. Bardzo dobry.